Cześć, dzień dobry kochani, witam serdecznie w nowym filmie na kanale. Na kanale Porachowane zajmuję się prowadzeniem budżetu domowego dla rodziny 2 plus 1. Używam do tego metody kopertowej, więc jeżeli interesuje Cię ten temat, to serdecznie zapraszam do oglądania. Zapraszam też do subskrypcji, do wspierania kanału. Zawsze są jakieś fajne bonusiki w postaci dodatkowych filmów albo plików do pobrania. Także zachęcam. Słuchajcie, moi drodzy, dobijam powoli, bardzo powoli do 2000 subskrypcji. Jest niecałe 1800. Na 2000 subskrypcji oczywiście planuję wielkie rozdanie. Mam już mega, mega fajny pomysł, znaczy tak mi się wydaje, jeśli chodzi o rzeczy do rozdania. Będą to całkiem nowe projekty, nie będzie nic, co już było. Także bardzo zachęcam do subskrybowania, do udostępniania kanału. Być może ktoś znajdzie tutaj coś dla siebie z Waszych znajomych. Zapraszam serdecznie. Dzisiaj też właśnie mam taki wolniejszy dzień, luźniejszy, jest niedzielka. Trochę sprzątałam, ale też trochę robię projektów. Powiem Wam, że długo nie robiłam nic i dzisiaj miałam taką ochotę i sobie po prostu robię. I robię, słuchajcie, projekt nowego boksa oszczędnościowego. No tak mi się podobają boksy wszystkich, którzy grają. Mówię tu oczywiście o Moni, o Mimi, o wszystkich, którzy tworzą, też o zagranicznych kanałach. Polecam Wam kanał Saving with Alicia. Ona jest z Polski, już kiedyś mówiłam tutaj o niej na kanale, ale pracuje, <laughs> mieszka i pracuje w Irlandii. I ona tworzy przepiękne boksy oszczędnościowe. Także naprawdę mówi świetnym angielskim, bardzo łatwo jest to zrozumieć, jeśli chociaż znacie angielski na takim poziomie podstawowym. Zresztą chyba zawsze można sobie włączyć napisy, tak mi się wydaje. Także polecam Wam ten kanał, naprawdę fajnie jej to wychodzi. No i słuchajcie, a propos projektów, to pewnie jak już <laughs> zrobię, no bo wiecie, to też trwa i projekt, i wydrukowanie i tak dalej, to Wam się pochwalę, co zrobiłam. Ale dzisiaj zabierzemy się za podsumowanie naszego trzeciego tygodnia budżetowania w marcu. To jest nasz przedostatni tydzień. Został nam tylko jeden, troszeczkę dłuższy, bo on będzie trwał od poniedziałku do poniedziałku włącznie, czyli jeden dzień dłużej, ale spoko, myślę, że damy radę. Ten tydzień był bardzo obfity w wydatki. Było dużo nieplanowanych wydatków związanych z tym, że no niestety mieliśmy pogrzeb w rodzinie i musieliśmy się ubrać na czarno. W zasadzie ja tam czarne ciuchy mam, ale niestety mój mąż i Zosia nie. Także tutaj robiliśmy zakupy w kategorii moda.
Takie no nieprzewidziane, ale spoko, kupiłam takie rzeczy, które na pewno się jeszcze na przyszłość przydadzą, więc nic się nie stało. I co? I jeszcze robiłam, aha, robiłam trochę wydatków online. Robiłam je oczywiście z konta, stąd tutaj też jakaś gotówka, bo normalnie by jej tutaj <laughs> nie było, bo nic by nie zostało, bo przekroczyliśmy budżet w tym tygodniu założony. Kupiłam parę drobiazgów na chińskich różnych stronach. Oczywiście te drobiazgi są dla mnie do prowadzenia właśnie budżetu. Takie moje widzimisię. Ale skorzystałam z koperty na moje zakupy online i też trochę z tej koperty, znaczy z całej koperty na modę, no bo jednak wydałam na tą modę, no nie dla siebie, ale zawsze, więc też sobie te pieniążki tam dołożyłam, żeby aż tak nie bolało. No ale ogólnie, jak możecie zobaczyć, wydaliśmy w tym tygodniu 1650 zł. Fajnie, bo na jedzenie nie za dużo. Udało mi się w tym tygodniu cały tydzień gotować, oprócz soboty, czyli wczoraj, bo byliśmy na stypie i dzisiaj byłyśmy z Zosią na obiedzie u mojej mamy, bo mój mąż przyleciał tylko na pogrzeb, bo to był pogrzeb jego babci. Także wczoraj rano przyleciał, dzisiaj rano już go zawieziłam z powrotem na lotnisko. No z drogerii powiem Wam, że trochę wydałam, ale kupiłam duży zapas kapsułek do prania, bo były w promce. No na modę tutaj jest dość sporo, w tym są też dla mnie rzeczy. Ja sobie kupiłam dżinsy, o, bo no niestety moje dżinsy wszystkie są jakieś, nie wiem, skurczyły się chyba w praniu. <laughs> Musiałam sobie kupić nowe. Na prezenty też tu będzie, jeszcze chyba trochę wydam, bo mamy pożegnanie dwóch koleżanek z pracy, niestety odchodzą do innych aptek i robimy takie małe, taki drobiazg kupujemy, zrzucamy się całą ekipą. No i inne, tutaj były moje zakupy online. Co to jeszcze było? A, kupiliśmy nowy opiekacz, wiecie co, bo popsuł nam się toster i stwierdziliśmy, że kupimy taki 3 w jednym. I tam jest takie są zmieniane 3 nakładki do robienia gofrów, tostów i sandwiczy. I powiem Wam, że odkąd go mamy, jesteśmy uzależnieni od gofrów. Tak, przed chwilą właśnie się, nie powiem co, nażarłam po prostu. No ale już nie będę tego komentować, po prostu tragedia. Kupiliśmy ten opiekarz, no to były kwiaty. No i moje internety. No i tak wyszło. No słuchajcie, nie chcę być inaczej, trudno. Nie będę przecież płakać. Zdarzają się takie losowe sytuacje, że niestety tych wydatków jest trochę więcej, ale nie jest tak źle, bo w międzyczasie udało mi się podebrać trochę na wyzwania te mini wyzwanka, jeszcze na Na co? Jeszcze robiłam te boksy, gry, ale to robiłam już z mojej premii, także to inna pula pieniędzy, ale fajnie, bo chociaż coś tam się udało zaoszczędzić. Nie patrzcie na moje pazury, bo zdjęłam hybrydy jakiś czas temu i są w strasznym stanie, także są w tej chwili odżywiane na maksa. Nawet nie zdążyłam sobie dzisiaj pomalować. Słuchajcie, przygotowałam sobie, o, żeby nie było, że jestem niesłowna. Ale nie zdążyłam, stwierdziłam, że nagrywam, póki jest czas i chęć, i wena i lecimy. Dobra. No to tak, tutaj mam jakieś 200 chyba 30 zł, tyle udało mi się porozmieniać między segregatorami, tyle mi zostało w kopercie. Będziemy sobie robić dzisiaj wyzwania cotygodniowe. Aha, i może zacznę, wiecie od czego? Zacznę od to czy tamto, bo w poprzednim filmie się nie przygotowałam. I tutaj pytanie było, czy jesteście optymistami, czy pesymistami. Oczywiście większość odpowiedziała się <laughs> za optymistą, aż 22 osoby, a tylko dwie osoby, dwie dziewczyny w zasadzie to pesymistki. No ale cóż, trzeba stawić temu czoło. Myślę, że potrzebujemy takich i takich ludzi, bo byłoby naprawdę nudno. Nie zawsze optymizm jest dobry, nie zawsze pesymizm jest dobry. Równowaga musi być. Także ja sobie tutaj zaokrąglam i jak znajdę długopis, jest. I wrzucam dwie dyszki. I zaczynam to wyzwanie w sumie od nowa, bo tamtą kaskę już sobie rozdysponowałam. Nie, no jeszcze jej nie rozdysponowałam, ale mam już w segregatorze z ukończonymi wyzwaniami. Dobra, bitwa trójek. Tutaj mam też już wynik Moninowy wpisany, ale to sobie zrobię przy okazji mini wyzwanek, więc temu już podziękujemy. I lecimy z wyzwaniami rocznymi, cotygodniowymi. I tak mamy wyzwanie 52 tygodnie. Za 12 tydzień wrzucam też dwie dyszki, to jest mój największy banknot dzisiaj. A jeszcze chciałam Wam pokazać, bo wpłacałam sobie kasę do banku na konto oszczędnościowe i kupiłam sobie takie zabawkowe, słuchajcie, banknoty i sobie powkładałam w koperty, żeby było widać, ile mam, że tak powiem, z wyzwań na tym koncie, bo niestety tam nie ma możliwości robienia subkont. Jest jedna ogólna kwota, a że mam tych pieniędzy tam naprawdę dużo z różnych źródeł, w sensie taki, no dużo, <laughs> nie chodzi o kwotę, tylko o wiele miejsc, bo mam i fundusze celowe, i koszty roczne, i swoje personalne, i mam wyzwania, i mam jeszcze jakieś pieniądze, wiecie, które odkładam sobie z premii, z wypłaty, takie różne, z różnych źródeł. Dlatego mam te banknoty zastępcze. Wczorajsza sobota.
Tutaj jest ta sama sytuacja. Już takich drobnych nie wpłacałam, tylko same takie grubsze się starałam, żeby, wiecie, ta kwota była w miarę równa. No dobrze, piątki w piątki. Co my tu mamy? Mamy przyszły piątek i następny. To jeszcze nie. A i chcę dzisiaj dołożyć te trzy dyszki w moim wyzwaniu 10, 20, 30, o którym jakiś czas temu zapomniałam. W sensie nie zapomniałam, ale przegapiłam. I muszę jeszcze tu 20 przecież wsadzić, bo już było 20. No dobra, czyli razem 50. Uuu. No nieźle. No trudno. Cieszę się, że udało mi się nadrobić. No chodź. Dobrze, to mamy ogarnięte. Złomek na koniec miesiąca. I co? Kartka z kalendarza. Nie, tego nie muszę dzisiaj robić, bo to jest na ostatni tydzień. Tu sobie zrobię dyszkę, bo chcę uzupełniać też inne wyzwania. Nie chcę tak się na początek z kasy. To dzisiaj zrobię łapkę, a kalendarz zrobię za tydzień. Powiem Wam, że całkiem fajna kwota się zbiera z tych wyzwań rocznych. Niby tu nic, tu troszeczkę, tu troszeczkę, ale tu 150, tu stóweczka i tak się fajnie na to konto oszczędnościowe uzbierało. Patrzcie, tu też 150, 170 nawet. O, mi się gorąco zrobiło, Boże. Chyba mam uderzenie. Dobra, tutaj robimy przedostatnią literkę. I chciałabym kosteczkę. Tutaj bym chciała dwunastkę. To jest dwunastka, tak. Uwaga. 6. Czyli 5 i 6 to jest 11. Dobra. Tak, tutaj sobie wrzucimy trójeczkę. A może wrzucę już tą szósteczkę i nie będę robić już w przyszłym tygodniu. Będzie z głowy. 2, 3, 4, 6. Będzie trochę drobnych.
Może jakoś to wymienię, bo nie lubię mieć tyle drobnych w kopertach. Dobra, tu będzie dyszka. Będę się martwić później tymi drobnymi. Ok, tego na razie nie robię. Muszę chyba wyjąć to wyzwanie, bo i tak go nie robię. O. Ok, kolejny segregator z głowy. Słyszycie jakieś dźwięki, to moje dziecko sobie słucha muzyczki. Harmonia, do niej wrócimy później. Wiecie co, ja bym chciała zacząć dzisiaj od końca, bo znowu zaczynałam poprzednio od tamtych. Ok. Losuję sobie 6 drapeczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kosteczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Szósteczka. I teraz zdrapka numer 1. 5 złotych. Dobra, i jeszcze raz. Jedynka i zdrapka numer 1. I 7, czyli 12 złotych. Dobra. Uj, patrzcie. Dobrze. Mamy 10, 12 i tu jest status, którego dzisiaj jest 23 chyba. O, ostatnio też było 12, czyli mamy 44. No jak pięknie się zbiera. To już prawie 5 dyszek, nie? Dobra, teraz może podrap nosek zaczniemy sobie. Albo nie, ja sobie ją zacznę, jak skończę te serduszka. Do książek na razie nie, bo nie mam w planach kupować książek, a tu już trochę kaski jest. Dobra, pieseczki na pewno coś dostaną.
<clears throat> Co my tu mamy? 15, 5, 10, to zrobię sobie 20 zł. I zostanie mi jeszcze na 2 lub 3 razy. Tu też się fajna sumka zbierze. Dobra, ile my tu mamy? Ok, myślę, że mogę zaryzykować. Tutaj chciałam sobie wyjąć te dwa, bo jest za gruby segregator. Wrzucę je do swojej kosmetyczki na później. Patrzcie, jak to wygląda. A już część sprzedałam na Vinted tych, co nie używałam, co już zrobiłam. Niedługo tego nie zapnę. Dobrze. I tu chciałam rzucać kostką od 1 do 24. Teraz, która to jest? Chyba ta, bo tu jest 20, 16. A tu jest 30. Dobra, to będzie ta. 4. Bardzo łaskawie. Jeszcze raz. No dobra. 3. No dobrze. Niech jest 7. Dziękujemy koteczkowi. A tu mamy kostkę od 1 do 30 i tak samo muszę wyciągnąć te dwa, bo jest za grubo. 1, no bez jaj, taki mały dzisiaj. Jeszcze raz. 5. Nie, to jest za mało. Dobra, niech będzie 12 zł. Widocznie taki dzisiaj dzień. No małe kwoty. Ok. Co my tu mamy? Mojego koteczka. O, może sobie dziś skończymy. To będą dwa rzuty. 4. I 4, 8.
O nie, tu jest dwójka. To inaczej. Dobra, i tą kaskę sobie wyciągamy. 31 zł. Przepięknie. Gdzie jest mój segregator? O, ja sobie go włożę to wyzwanko do tego. Bo chyba nie mam przy sobie żadnej koperty. No, ostatnio było więcej, 38. Ale to nic. Jeszcze jedno nam zostało. Ok. Dobra. Więc to już na przyszły raz. I co dalej? O, dawno nie było walentynkowego. A tu muszę mój fundusz uzupełnić, bo tam ta kasa wydana. Na przyszły rok muszę się przygotować. Co my tu mamy? Tu rzucamy, tu wybieramy, tu rzucamy. Ok, tu mamy 2, 4. To zrobimy dyszkę. 14. Dobra, ich jest 19. Wiecie, że tyle mam. 6, 7, 8. A tu jest piąteczka, wspaniale. Dobra. No i mamy 19, super. I jeszcze co nam tu zostało? 2, 4, 6, 8, 10, 15. To tak, tutaj wrzucę, bo dawno też nic nie wrzucałam, piąteczkę. Tu na razie nic, tu też chyba nic, bo tu mam za mało. Czy te 3 złote chociaż? Dobra, wrzucę te 3 złote, już będzie kolejny tydzień z głowy. 3.
No i wyjdzie na to, że chyba każde wyzwanie coś tam dostało prawie, nie? A jak wygląda to wyzwanie? Tu są czwórki, trójki, jedynki, dwójki. A tutaj to rozdzielę na dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To damy tak, tutaj cztery, żeby się pozbyć jednej czwóreczki już. O, jeden rządek zrobiony. I tu nam zostały 3 złote. Zobaczcie, ile. O nie! Skąd to wypadło? Stąd, dobrze. Nie zamknęłam. Chciałam sobie poprawić tylko i... Dobra. Aha, jeszcze złotówka. Trzeba uważać, żeby się nie pomylić. Ok, i trójeczka poleci wtedy do liska. Może tą. Słodkie zwierzaczki, piękne. Od Mimi dostałam, słuchajcie, jakby ktoś pytał. Dobra, zamknę? Zamknę, zobaczcie. No, wspaniale. No dobrze, wiecie co? Ja już nie mam więcej kasy. Wszystko zostało rozłożone. Jestem zadowolona, bo prawie każde wyzwanko coś dostało, chociaż nie planowałam aż tyle. I co? I myślę, że będę kończyć już ten film. W następnym filmie będziemy chyba sobie znowu robić mini wyzwanka. Zobaczę, jak będę wstała z kasą. Nie wiem, czy nie będę musiała zatankować, bo miałam znowu dwie wycieczki do Gdańska, więc trochę mi tam tego paliwa zjadło. I na pewno do końca miesiąca mi nie starczy. Także zobaczymy, jak to będzie w tym tygodniu. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że Wasze koperty rosną w siłę. Dajcie koniecznie znać. A, zapomniałabym. Słuchajcie, ja mam przecież dla Was kolejną rundkę To czy tamto. Tak, chcę zadać to pytanie dzisiaj, bo tak mnie naszło, jak dzisiaj robiłam te gofry, U nas ogólnie w domu są same słodkie dziurki, szczególnie ja i Zosia, bo mój mąż, wiecie, on się zdrowo odżywia. I czasami z nami zje, nie powiem, ale zazwyczaj woli, wiecie, zdrowsze posiłki. No i tak się dzisiaj zastanawiałam, jak to jest u Was. Dajcie znać, czy Wy wolicie jeść na przykład gofry czy naleśniki. W zasadzie jedne i drugie można zrobić i na słodko, i na słono. Chyba naleśniki trochę bardziej na słono niż gofry, ale też miałam kiedyś catering jeszcze taki, wiecie, zamówiony, to miałam często gofry na słono. Także też mi smakowały. Dajcie koniecznie znać, czy wolicie gofry, czy naleśniki. Ja od kilku dni jestem wielką fanką gofrów, ale to chyba za sprawą tej gofrownicy, bo powiem Wam, że nie zawsze mi gofry smakują w takich miejscach, wiecie, w jakichś budkach czy coś. Nie wiem, czy to kwestia dodatków, czy ciasta. No, nieważne. W każdym razie ja jestem Team Gofry i czekam na Wasze odpowiedzi w komentarzu pod tym filmem. I w przyszłym tygodniu będziemy sobie oczywiście je znowu zliczać i odkładać kasiorkę. A tymczasem życzę Wam miłego niedzielnego wieczoru lub innej pory dnia, <laughs> w którym to oglądacie. I do usłyszenia w następnym filmiku. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaki.